9 października na terenie publicznego gimnazjum w Drzonkowie odbyło się spotkanie integracyjno-środowiskowe pod tytułem Bezpieczeństwo i powitanie jesieni. Pogoda dopisała, nastroje przybyłych również. Wszyscy chętnie wzięli udział w pokazie psów policyjnych, udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej, oglądali sprzęt wykorzystywany przy ewakuacji, jak również wyposażenie strażackie i medyczne, które znajduje się na stanie magazynu przeciwpowodziowego i zarządzania kryzysowego gminy Zielona Góra. Każdy miał okazję przymierzyć maski, nauczyć się podstaw ratowania na fantomnie, dowiedzieć się, jak należy reagować podczas niebezpieczeństwa, jak i podczas udzielania pomocy rannym. Cieszymy się, że nawet małe dzieci chętnie próbowały swoich sił.
Proszę pana, niech pan zadzwoni na pogotowie numer 999 i niech pan powie, że na 999.
99 jaki? Tak właśnie ludzie, tak,
Tak, w gimnazjum w Drzonkowie, na boisku, tak, zdarzył się wypadek. Mężczyzna koło lat 40 jest nieprzytomny i nie oddycha. Kiedy pan to zrobi, proszę mnie o tym powiadomić.
Dobrze, halo, pogotowie.
27, 28, 29, 30. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć, i siedem. Liczymy i raz.
A nie możecie odpowiedzieć teraz, bo krzywo wyjdzie. Chyba kwiatuszka, tak?
Jednostki Straży Pożarnej przybyły na spotkanie, pokazały również, jak szybko radzą sobie z pożarem czy wypadkiem drogowym, a że zainteresowanie było duże, pytaniom nie było końca.
Wiadomo, Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Wsi Drzonków z prezesem Wiesławem Kuchtą. Brawa! Uścisnąłem sobie dłoń prezesa, nie będę jej mył przez tydzień. Klub Krótkofalarski SP3PJE. Tamte fantastyczne anteny, to myśmy dzisiaj ścigali. Prezes. Zapraszam do mnie. Krzysztof Krzystyniak. No tej ręki to definitywnie 2 tygodnie nie będę mył. Lecimy dalej. Urząd Gminy Zielona Góra, której wójtem jest obecny Mariusz Zalewski. Brawa!
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Tej ręki to ja już nigdy nie umyję. Jeszcze będziesz chciał mi rękę podać. Panu to ja mogę podać lewą dłoń. Jakby to. Inspektor obrony cywilnej w Urzędzie Gminy Andrzej Gedrange. Andrzej Gedrange! Zapraszamy do nas. To jest bardzo duży człowiek wzrostem i nie tylko, więc muszą być brawa przynajmniej na 1,93 m. Inspektor nad inspektorów. Tradycją naszą stały się jesienne łowy na agenta. Również dzisiaj będziemy takie coś organizować. Mam nadzieję, że wśród naszego kwiatu młodzieży polskiej znajdą się ochotnicy i ochotniczki, ochotniczki i ochotnicy, którzy będą starali się podołać trudom odnalezienia dwóch zamaskowanych, bardzo zamaskowanych agentów w lesie. Musicie się trzymać ściśle moich wskazówek, to dożyjecie do kolacji, jasne? Czy ktoś wymięka już w tym momencie?
Nie chichramy i no rozglądamy.
Nie mów tak do niej. O nie! Widzę cię!
Nie rozumiesz leżeć! Uważam na ziemi, ręce na kark! Już!
Pan był w mowie! Się boję. Popłaczę zaraz.